Kolejna osoba z nami, świeżo upieczony z wczoraj, mistrz Polski szkół ponadpodstawowych, tak?
Tak, tak się to nazywa. To ja.
Tak to się, tak to się to nazywa, to ty, Jakub Obara, może coś powiesz o swoim starcie i w ogóle o poziomie zawodów, bo dzisiaj już na spokojnie, tak?
Tak, tak. Wczoraj e, startowałem w e, Mistrzostwach Polski Szkół Ponadpodstawowych. Te zawody organizowane były w tamtym roku w Kłodzku bodajże. E, zrobili je tutaj z racji, że tam jakieś problemy z organizatorem były. No uważam, że fajnie, bo były te zawody wczoraj od dziesiątej do czternastej z założenia. No skończyły się troszkę wcześniej, bo była okrojona liczba zawodników. Od piętnastej startowałem już w Pucharze Polski w seniorach. No niestety nie wszedłem do, do finałowej szóstki, ale myślę, że no seniorski poziom, a juniorski jeszcze trochę, jeszcze trochę muszę popracować, żeby gdzieś do tej szóstki się wbić. E, no generalnie wiadomo, decyduje to, ilu jest zawodników. Jeżeli mamy, e, jeżeli mamy dwudziestu pięciu czy trzydziestu zawodników, e, i z tego powiedzmy tam dwudziestu jest mocno zbudowanych, a dziesięciu jest tych drobniejszych, no to niestety trzeba się z tym liczyć, że ci drobniejsi, e, będą odsuwani gdzieś na bok, no bo ciężko ich, e, z kimś porównać, więc ja zdaję sobie sprawę z tego, że ta moja sylwetka jest trochę taka skrajna, drobna, ciężko ją zestawić z kimkolwiek, więc no trenuję, trenuję i, i się nie poddaję.
A ob- jak obserwujesz dzisiaj zawody, poziom, w sumie na razie było bikini głównie, ale i poziom zawodów, też, zresztą widać sporo zawodników na backstage'u, też tam widziałem, że, że bywasz na tym backstage'u w dniu dzisiejszym, więc jak byś oceniał poziom ogólnie chłopaków i przygotowania?
Bywam, bywam. Siedzę, siedzę wczoraj cały dzień siedziałem, dzisiaj siedzę, bo pomagam Mateuszowi. E, poziom bardzo wysoki, wiadomo, no seniorzy szykują się do Mistrzostw Świata, więc no nie ma przelewek, każdy prezentuje tutaj jak najlepszą formę, żeby się dostać w tych eliminacjach do, e, do tych, do tych Mistrzostw Świata, które są w Białymstoku w Polsce, tych pewnie miejsc będzie dużo. E, na pewno więcej niż dwie, trzy osoby pojadą, tak? Przypuszczam, że pojedzie kilka osób, bo jeżeli jesteśmy organizatorem Mistrzostw Świata, to tych miejsc będzie sporo. No wyglądają, e, seniorsko, tak? Wyglądają bardzo dobrze, poziom jest światowy, bym powiedział. E, zresztą jak na Mistrzostwa Świata przystało.
No dobra, to dzięki Kuba jeszcze raz, gratulacje za twój tytuł wczorajszy. Mistrz szkół ponadpodstawowych, jak to dumnie brzmi.
Pozdrawiamy wszystkich. Tak, <laughs> jest śmiesznie, fajnie, fajna nazwa, jest miło.
<laughs> No, do zobaczenia.